Całość baczność. Poczty sztandarowe, sztandary wprowadzić. Spocznij. Całość baczność. Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej wystąp.
Po hymnie. Witam wszystkich bardzo serdecznie na obchodach 82. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Zapraszam Miłosza Skrzypę, a Państwa do wysłuchania utworu Myślimy o Polsce.
Był czas, że Polski nie było na mapie, dlaczego tak się musiało zdarzyć? Że obcej mowy uczono w szkołach i trzeba było o Polsce marzyć. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty.
Myślimy dzisiaj o Polsce, historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Wiedzieli wszyscy, że kto się urodził w rodzinie polskiej, na polskiej ziemi, dopóki będzie pamiętał, walczył polskiego serca, w nim nic nie zmieni. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty. Myślimy dzisiaj o Polsce, historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Dziś wierzby stare przy drogach wciąż rosną, słuchamy hymnu i rotę znamy. Gra wiatr mazurki Chopina, pięknie ojczyznę naszą na zawsze mamy. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty. Myślimy dzisiaj o Polsce, historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Nie wstydźmy się kochać Polski, nie mówmy o niej tylko od święta. Ginęli za wolność ludzie, musimy o tym zawsze pamiętać. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo Miłoszowi, a ja już serdecznie zapraszam o zabranie głosu pana burmistrza Jasienia Andrzeja Kamyszka.
Jest mi niezmiernie miło powitać właśnie tego 1 września wszystkich przybyłych. Na początek chciałbym przywitać poczty sztandarowe Urzędu Miejskiego, Szkoły Podstawowej w Jasieniu, Szkoły Podstawowej w Wicinie oraz naszych drogich harcerzy. Witam serdecznie pana przewodniczącego Zbigniewa Walczaka wraz z radnymi. Witam serdecznie dyrektorów szkół ze swoimi delegacjami. Ze szkoły Wicina, ze szkoły w Jasieniu. Witam niezawodny Uniwersytet Trzeciego Wieku. Delegację naszych drogich Sybiraków. Stowarzyszenie Szaruga. Was, droga młodzieży i drodzy mieszkańcy. 1 września 1939 roku. Godzina 4:34. Najpierw Tczew, potem Wieluń, Westerplatte. W ciągu kilku minut Polska stanęła w ogniu. Hitler pokazał zbrodniczą twarz, rozpoczynając podbój świata. Dwukrotnie liczniejsza armia niemiecka, bardzo dobrze wyposażona. Nie udało jej się jednak błyskawicznie zająć naszego kraju. Polacy bronili się do początku października. Mimo że od 17 września po wkroczeniu na ziemię Polskiej Armii Czerwonej walczyliśmy na dwa fronty. W tej kampanii wrześniowej zginęło 70 tysięcy polskich żołnierzy. Największy w historii świata konflikt zbrojny pochłonął 72 miliony ludzkich istnień. Polska odniosła procentowo największe straty. Wśród państw walczących zginęło prawie 6 milionów polskich obywateli, czyli niemal 16% przedwojennej ludności kraju.
Obrona polskiego honoru była bardzo kosztowna, ale nieunikniona. Bo mimo ofiar Polska istnieje i jest naszą wspólną dumą. Dlatego dzisiaj stajemy w tym miejscu zadumy, zadając pytanie: co ja bym zrobił? Jak bym się zachował 1 września 1939 roku? Dlatego dzisiaj chylimy głowy przed poległymi, oddając szczególną cześć i szacunek tym, którzy przeżyli i nadal są wśród nas. Chwała bohaterom.
Dziękujemy bardzo serdecznie panu burmistrzowi. A teraz poproszę delegację o złożenie kwiatów pod pomnikiem bohaterów walk o wolność. Zapraszam przedstawicieli władz naszego miasta. Zapraszam przedstawicieli Rady Miejskiej w Jasieniu. Proszę przedstawicieli Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Jasieniu oraz Szkoły Podstawowej w Wicinie. Zapraszam przedstawicieli Koła Sybiraków.
Zapraszam przedstawicieli Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zapraszam Stowarzyszenie Militarno-Historyczne Szaruga. Zapraszam Stowarzyszenie Jasieniaków. I na koniec zapraszam delegację pierwszej wielopoziomowej drużyny harcerskiej Bystrzaki. Dziękuję wszystkim za to, że byliście z nami w tak ważnym dniu dla naszej ojczyzny. Dziękuję Wam za Waszą piękną, patriotyczną postawę. Całość, baczność, poczty sztandarowe, sztandary wyprowadzić.
Spocznij. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za dobrą współpracę ze szkołami, instytucjami i stowarzyszeniami. Dziękuję bardzo.
Piąteczka, brawo. Brawo, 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 brawo. Piąteczka, super. Dobra. Kochani, jesteście wolni. Kto może iść sam do domku, to idzie do domku, a kto wraca na świetlicę, to wraca z nami do szkoły, tak? Masz już po ciebie jest mama chyba, prawda? Okej.
Ja mam iść z mamą moją. No my idziemy.
No już zaraz zobaczymy. Gdzie idziecie? Wy już do domu idziecie, tak. Wy już
Dziękuję Wam bardzo, niezawodna drużyno harcerska, jesteście najlepsi.